Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, osiemnastego września. W Polsce obchodzimy święto świętego Stanisława Kostki, zakonnika, patrona Polski, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko.
Kochani, dzisiejszą liturgię słowa można by streścić w takim stwierdzeniu, że mądrość wcale nie musi być koniecznie przypisana do wieku. Może się zdarzyć, że ktoś jest człowiekiem bardzo młodym, a jednocześnie bardzo mądrym. Tak oczywiście było z Panem Jezusem, który jest w ogóle bez porównania, kiedy miał dwanaście lat i kiedy rodzice znaleźli go w towarzystwie uczonych w piśmie, faryzeuszów, kiedy przysłuchiwał się, kiedy zadawał bardzo mądre pytania, kiedy chciał być w tym, co należy do Ojca, to widzimy, że rzeczywiście ta mądrość nie jest związana koniecznie z wiekiem, ale również jeśli chodzi o świętego Stanisława Kostkę, który jest patronem dzisiejszego dnia i który jest również patronem tej katedry, archikatedry łódzkiej, która jest teraz za mną, to właśnie z nim tak było, że pomimo, że miał mało czasu tutaj będąc na tym świecie, to jednak dokonał bardzo wielu pięknych i wielkich rzeczy. Święty Stanisław Kostka posiadał jedną z takich cech, która najczęściej kojarzy nam się z czymś bardzo negatywnym, mianowicie był bardzo uparty. Ale postanowił, że właśnie tę cechę negatywną, tę wadę wykorzysta ku temu, aby jeszcze bardziej zbliżyć się do Pana Boga. Uparł się, kochani, że zostanie świętym i udało mu się. I rzeczywiście myślę, że taki mądry upór jest nam wszystkim bardzo potrzebny, żebyśmy nie poddawali się w momencie, kiedy przychodzą jakieś trudności życiowe, żebyśmy tak szybko nie oddawali walkowerem naszych postanowień. I dlatego zza katedry świętego Stanisława Kostki tutaj w Łodzi chciałbym przekazać Wam Boże błogosławieństwo, abyście z uporem dążyli do świętości. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.